Wiesz, na każdym próbie zaśpiewałam super i nie było czegoś takiego, a akurat na występie się tak, no takie życie, no po prostu tak wyszło.
Nie słyszałam tego.
No ja słyszę, nie, kochana, ja słyszałam, mówię ci, dramat, <laughs> naprawdę.
Sara, mówisz, że się popłakałaś w programie, ale wiesz co, ja oprócz twojego talentu to właśnie podziwiam to opanowanie, bo pomimo tego, że płacz w chwili wzruszenia jest czymś takim, co jeszcze bardziej podbija to emocje, to w momencie, kiedy wychodzisz na scenę, wydajesz się być niezwykle opanowana, spokojna. Czy ty masz na to jakiś sposób?
Powiem szczerze, tak też to tak zazwyczaj chyba wychodziło naturalnie, też jak myślę o, jakby o jakiejś tak, bo mi zazwyczaj, mi bardzo zależy na wszystkim. Ja bardzo zawsze chcę, żeby wszystko było dobrze zrobione i ja zdaję sobie sprawę, że to nie jest jakby tylko moja praca, bo jakby to jest praca masy ludzi i jakby no po prostu pracujemy na to razem wszyscy, więc jakby ja nie lubię po prostu, ja lubię być perfekcyjna, ja lubię robić rzeczy bardzo, bardzo dobrze, a nie zawsze to wychodzi. I ja bym bardzo dużo rzeczy zmieniła w swoich występach, bardzo dużo, bo tam były dźwięki, które nie powinny tam się znaleźć.
Mnie to szokuje, ale tak wyczytałam sobie, że ty jesteś bardzo samokrytyczna.
Powinny...
Co byś niby poprawiła?
Co ja bym poprawiła? No ja bym na pewno, no dużo rzeczy, ale jakbym ci miała dać takie naprawdę takie szczegóły, to na przykład jak był Running Up the Hill, to w ogóle chyba byłam za wysoko, ale nie pamiętam już, albo za nisko na takim numerze i wiesz, na każdym próbie zaśpiewałam super i nie było czegoś takiego, a akurat na występie się tak, no takie życie, no po prostu tak wyszło.
Nie słyszałam tego.
No ja słyszę, nie, kochana, ja słyszałam, mówię ci, dramat, <laughs> naprawdę, więc <laughs> ja to słyszałam i ja mówię, nie, no zapadnę się pod ziemię zaraz.
No to jest skromność, słuchajcie.
Bo ja, nie, naprawdę powiem szczerze, ja nie bardzo mi się to nie podobało. I tam nawet, wiesz, jak posłuchasz coachów wokalnych, bo ja też słucham, bo ja bardzo no, też szanuję wszystkich ludzi. No i sami mówili, że tam nie było to perfekcyjne i ja to wiem. Natomiast no, będę robić teraz wszystko, żeby taka sytuacja nie powtórzyła, no bo to był, wydaje mi się szczerze, że to był stres. Albo to był taki na zasadzie, nie wiem, może jakiś taki po prostu coś w głosie się, bo wiesz, nasz głos to jest instrument, który to nie, to ja nie mogę sobie tego nastroić i po prostu to będzie na 100%, na 200% tak samo, bo to tak nie działa. Może nie wiem, mogę nagle się zacząć krztusić, no nie wiem. <laughs> Więc jakby to tak różnie z tym bywa.